Dzień dobry. Witam Was serdecznie po kilku dniach przerwy. Tradycyjnie chciałem się w dzisiejszym nagraniu odnieść i odniosę się do mojego ostatniego nagrania, ale nie tego, wiecie, z grzybkami i z brzeziną, tylko do tego wcześniejszego, gdzie pokazywałem różne produkty cukrowe i porównywałem, ile którego produktu można zastąpić jaką ilością innego produktu węglowodanowego. W komentarzach zauważyłem, że są pewnego, są pewne zarzuty, dlaczego nie odnoszę się do miodu, dlaczego nie ma tam porównania z miodem. No nie ma tam porównania z wieloma produktami węglowodanowymi. Wybrałem akurat takie, jakie wybrałem, jakie Wam pokazałem, bo to są najłatwiejsze, najłatwiej sięgnąć po te produkty. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć, dlaczego nie wybrałem miodu. Dlaczego ten miód, który był opisywany w czasopiśmie, nawet wiecie którym, dlaczego ten miód jest tak mało dobry, dlaczego go ani pan doktor, ani ja nie propagował. Przeciwnie, nawet w rozmowach w Nowej Hucie, kimkolwiek była istota, która przychodziła wtedy na rozmowy, przedstawiająca się w taki, a nie inny sposób, kimkolwiek była i skądkolwiek pochodziła, mówiła o miodzie w ten sposób, że <clears throat> jeżeli ktoś już chce, bardzo lubi, to tego miodu nie więcej niż dla dorosłej osoby łyżeczkę na dzień. Nie więcej. Taki był przekaz z Nowej Huty. U pana doktora jest, znajdziecie tam w niejednym miejscu, że miodu spożywać nie należy. Miód jest dobry, ale dla pszczół. Być może dla wielu z Was to, co za chwilkę przeczytam, będzie szokiem, będzie zaskoczeniem bardzo dużym, bo na przykład dla mnie było. Dla mnie było, gdy dowiedziałem się, że w miodzie są pałeczki jadu kiełbasianego. Dokładnie ta sama substancja, te same bakterie jak w starej kiełbasie, która potrafi śmiertelnie, która potrafi przyspieszyć nasze zejście z tego świata, nie? A szczególnie u małych dzieci. Niewielu z nas na pewno zdaje sobie sprawę, iż dzieci do jednego roku życia pod żadnym pozorem nie powinny stykać się w ogóle z miodem. Wiele opinii jest takich, że do trzeciego roku życia dziecko nie powinno w ogóle dotykać miodu, a tym bardziej brać go do ust. Chodzi właśnie o tą toksynę wytwarzaną przez te wspaniałe, cudowne dla nas, w cudzysłów wzięte oczywiście, bakterie, w cudzysłów wzięte, nie? Bakterie jadu kiełbasianego, pałeczka jadu kiełbasianego.
Clostridium botulinum, tak się to nazywa pięknie po łacinie. I żebym nie był tutaj posądzony o jakąś stronniczość, że co ja sobie wymyślam, ja znalazłem tutaj z internetu, mam tutaj przed sobą tekst, Pasieka Smakulskich. To jest ze strony miododajnej wzięta informacja, której komentował, tej akurat informacji nie będę komentował, ja ją przeczytam, natomiast mówię Wam, o co chodzi. Gdyby ktoś nie zrozumiał z tekstu, bo może ktoś nie wyciągnąć odpowiednich wniosków. Mianowicie chodzi o to, że latające pszczółki tu i ówdzie, jak stare porzekadło pszczół mówi, raz siądę na kwiatku, raz siądę. Tak sobie właśnie te pszczoły w różne miejsca sobie siadają. No oczywiście nie tylko pszczoły, bo i muchy, i różne inne rzeczy. Siadają, czasami siadają na glebie, na ziemi, w której to są w formie takiej zamkniętej, w takiej spoczynkowej, ale też i w formie aktywnej są właśnie pałeczki tego Clostridium botulinum. I co się dzieje? Ta pszczółka, lądując na tej ziemi, przyczepia sobie te, oprócz pyłku, bo ona ma te włoski, wiecie, na nóżkach, przyczepia sobie te formy przetrwalnikowe tego, tego, tego wspaniałego Clostridium i niesie to wraz ze swoimi pyłkami kwiatowymi do swojego wspaniałego ula. Tam przerabiają to w odpowiedni sposób po pszczelemu na ten nasz wspaniały miód i inne tam produkty. I to ta pałeczka w formie przetrwalnikowej jest zakonserwowana w tym miodzie, w tym cukrze, w tym ulepku. I ona się nie otwiera, ona jest zamknięta, ona nikomu tam nie przeszkadza w tym ulu pszczelim. Ale w momencie, gdy dostanie się do naszego przewodu pokarmowego i następuje rozcieńczenie, następuje, odpowie- następuje znalezienie odpowiednich warunków, gdzie ona świetnie zaczyna się rozwijać i namnażać. Podczas tego namnażania wydziela toksyny, które małe dziecko potrafią zabić. Duży organizm jest większy, więc sobie poradzi. Poza tym małe dziecko, zresztą tutaj zobaczycie, co tu jest opisane, jak to jest. I nie są to przypadki pojedyncze, tylko że niektórzy wiedzą, że małym dzieciom tego miodu dawać nie wolno. I teraz tak, jeżeli to małe dziecko, które ma wyjałowiony ten przewód pokarmowy, jak tutaj jest napisane, delikatnie, ale jest zasugerowane, to na przykład wyobraźcie sobie dorosłego człowieka, który przeszedł akurat terapię antybiotyczną i ma to wszystko wycięte w swoim, w swoich jelitach, zostało mu tam gdzieś tam może w formie śladowej, nagle dostaje ten zarażony miód, który ma, gdzie te pałeczki mają świetne warunki. I nagle okazuje się, że ten zdrowy miodek, który miał go wyciągnąć z tej ciężkiej choroby, Po przebiegu antybiotykowej terapii powoduje nasilenie astmy, różnych innych rzeczy. Oczywiście organizm jest duży, poradzi sobie. Oczywiście nie zawsze. Zwróćcie Państwo uwagę, że działanie tego, tego miodu ujawnia się dopiero po miesiącu często. Nieraz po dwóch, tam nie jest wszystko, tam jest bardzo ogólnie, bo to jest ze strony pasieki, więc to jest strona, która reklamuje swoje produkty. <clears throat> Także zapraszam Was do posłuchania kilku słów na, tego, na ten temat. Mam nadzieję, że, że te cytaty z tej strony nie spowodują, że będę musiał usunąć to nagranie. Chociaż trzeba się liczyć z różnymi, z różnymi konsekwencjami. Pasieka Smakulskich. Strona pasieka smakulskich kropka p l. Skład jad kiełbasiany w miodzie. Taki jest tutaj, możecie sobie tam znaleźć. Ja pod linkiem, pod filmem znajdę, podepnę link do tej strony, żebyście sobie mogli to zerknąć. I oczywiście, gdy, żebyście sobie mogli zaopatrzyć się w miody, które tam są oferowane, bo to też w ramach reklamy Wam zareklamuję. Jesteście zdrowi, dorośli. Ja tego nie, nie popieram, ja tego nie robię, ale Wam możecie jako wolni ludzie skorzystać. Czytam. Miód jest z pewnością jednym z najzdrowszych produktów na świecie. Jego lecznicze właściwości znane są mieszkańcom planety od setek lat. Ma zbawienny wpływ na naszą odporność, trawienie czy system nerwowy. Zdarzają się jednak przypadki, gdy w miodzie może znaleźć się jad kiełbasiany i wywołać botulizm niemowląt, prowadzący nawet do śmierci. Dochodzi do niego przy spożyciu miodu zanieczyszczonego pałeczkami Clostridium botulinum. Clostridium botulinum, czyli laseczka jadu kiełbasianego, jest szeroko rozpowszechniona w przyrodzie. Pałeczka jadu kiełbasianego jest szeroko rozpowszechniona w przyrodzie. Może, za, może wywołać botulizm u niemowląt prowadzący nawet do śmierci. Powtarzam jeszcze raz to, co tu jest napisane. Dochodzi do niego przy spożyciu miodu zanieczyszczonego pałeczkami. Clostridium. I teraz dalej. <clears throat> Przepraszam, niech się... Nie chce mi to przejść przez gardło, co wam czytam, ale tak się dzieje.
Te pokryte rzęskami drobnoustroje są wysoce odporne na ciepło i występują głównie w glebie. Skąd zatem jad kiełbasiany w miodzie? Za sprawą wiatru i prądów powietrznych, które przenoszą cząstki gleby na duże odległości, w tym także na rośliny, i tu pojawiają się nasze kochane pszczoły, które zbierając nektar czy pyłek, zabierają ze sobą cząstki gleby do ula. Czyli nie tylko siadając na, na glebie, ale również ta gleba znajduje się przeniesiona przez pył na kwiatki. I tu pojawiają się nasze kochane pszczoły, które zbierając nektar czy pyłek, zbierają, zabierają ze sobą cząstki gleby do ula. W ten sposób laseczki jadu kiełbasianego mogą trafić do miodu w komórkach plastra i przy sprzyjających warunkach beztlenowych, odpowiednim P H oraz zawartości wody w produkcie mogą zacząć się namnażać. Inną drogą zanieczyszczenia ula i miodu może być używanie cukru do podkarmiania pszczół, w którym znalazły się laseczki drobnoustroju. Tu jest, muszę niestety wtrącić, w czystym miodzie, tego, w czystym, przepraszam, w czystym cukrze krystalicznym tych laseczek nie ma. On jest czysty. Nikt z producentów cukru nie pozwoliłby sobie, żeby do cukru gdzieś dotarły laseczki jadu kiełbasianego. To może być w sposób taki, że podkarmianie tych pszczół, z tego co ja pamiętam, mój dziadek kiedyś zajmował się tym pszczelarstwem, oczywiście szybko zszedł z tego świata, bo nie przyniosły mu one w żaden sposób szczęścia ani jemu, ani jego rodzinie. To podkarmianie polegało na tym, że cukier był dosypywany do wody. Ta chlipka cała z tym gęstym cukrem, tam jakieś listki były, paprochy na to sypane, żeby te pszczoły nie potopiły się w tym, w tym syropie, w tym ulepku miodowym. Więc pamiętam, że coś takiego było do ula wstawiane, że to był zamiennik, zamiast najpierw zabrano tym pszczołom ten miód, a potem dano im to podkarmienie. Więc nie czysty cukier, bo one czystego cukru chyba sobie nie poradzą z czystym cukrem. Musi to być z wodą w formie ulepku. I ta woda razem z tymi brudami, z tymi, z tymi resztkami jakiejś słomy czystej posypki, no z tym wszystkim dziadostwem tam to po prostu to trafia. W niektórych rejonach geograficznych, na przykład w Stanach Zjednoczonych, czy tam dalej, i Kanadzie, zjawisko występowania przetrwalników jadu kiełbasianego w glebie jest powszechne. Nie wiem, jak jest w Polsce. Być może w Polsce, w polskim miodzie być może to w ogóle nie występuje. Być może polski miód w przeciwieństwie do miodu amerykańskiego czy do gleby amerykańskiej nie zawiera form przetrwalnikowych jadu kiełbasianego, ale ja nie robiłem na ten temat badań. Poszperajcie w internecie, może ktoś robił, może ktoś coś na ten temat wie. Natomiast przeciwwskazania przed podawaniem, przeciwko podawaniu miodu niemowlakom czy w młodym wieku małym dzieciom To spotyka się. Ale nikt prawie nie mówi dlaczego. Po prostu nie, pod-, nie podawać miodu. No to już wiecie, jaki jest główny powód. I jeszcze tutaj jest napisane dalej, tak, bo to jest dłuższy artykuł. Dla dorosłych i starszych dzieci spożywanie miodu jest bezpieczne, wyłączając oczywiście wszelkie alergie pokarmowe. Ciekawe, prawda? Czyli jeżeli macie alergie pokarmowe, to ten miód nie byłby wskazany. Jednu, jednak u maluchów do pierwszego roku życia może doprowadzić do botulizmu niemowlęcego. Skąd ta różnica? Dlaczego u tych tutaj co dalej piszą? Wszystko za sprawą flory bakteryjnej w jelitach, która u niemowląt jest jeszcze niewystarczająco rozwinięta. To dlatego dorosły organizm jest w stanie wydalić przetrwalniki i nie dochodzi do zakażenia, a u niemowląt laseczki jadu kiełbasianego wytwarzają toksyny, powodując ciężki przebieg choroby i mogą doprowadzić nawet do śmierci. To jest na stronie producenta miodów, który ostrzega, że dla niemowląt miód, nawet ten polski jego, ten dobry, zdrowy miód. I stąd w moim wcześniejszym nagraniu nie pojawił się miód dla porównania z tym cukrem, cukrem, bo nie, spo, nie spotkałem się, żeby jakieś dziecko po łyżeczce cukru takiego krystalicznego umarło. Nie? A po miodzie te przypadki się zdarzały. To jest tytułem wytłumaczenia i to jest tytułem dla tych, którzy tam mieli wątpliwości, że ja doczepiam się tutaj do działań jednego z prezesów, który promuje w optymalności miody, nie? Wszelkiego typu. No właśnie to jest rozwiązanie. Oczywiście kto chce, niech wierzy, kto chce, niech nie wierzy. Miód jest zdrowy, cukier krzepi. Podałem Wam też w tym moim ostatnim, tym, tym rzeczowym nagraniu o tych cukrach, nie dlatego ten cukier, że macie go jeść, że należy go spożywać. Podałem te grześki jako przykład. Ile trzeba takich grześków, że to są trzy grześki, tyle a tyle trzeba na to chleba, czyli dwie kromole chleba. Do tego trzeba, do, w razie czego, to jest wymiennik z tym, z tym, z tym pięćdziesięcioma siedmioma gramami cukru. Akurat ja pokazałem cukier ten trzcinowy, bo ten trzcinowy, czy on jest lepszy, no czy on jest z tym zanieczyszczeniami, czyli z tymi rzeczami, które w tym cukrze trzcinowym, czyli te enzymy jakieś tam różne inne, podobno wspaniałe rzeczy są. W cukrze białym, krystalicznym podobno tego nie ma, no bo to jest już tak wyraf-, wyrafinowany w oczyszczeniu, że, że nic tam więcej nie ma oprócz stu procent cuk-, stu procent cukru. Jak jest, nie wiem. Nie znam się na tym. Akurat taki miałem w cukierniczce cukier dla gości, bo czasem przyjeżdżają do mnie różni ludzie, którzy potrzebują tego, tego, tego słodziwa. No i tyle.
To jest tytułem. No tak, to jest już na dzisiaj chyba. Miał być jeszcze... A to fragment zrobię z pana doktora, bo to musi być. Jak nie chorować. Tutaj też jest, jest fragment o cukrze i o cukrze jest też, tak jak wam wspomniałem w innych książkach pana doktora. Akurat nie trafiłem na te fragmenty, ale jak trafię, to wrócę jeszcze do tego cukru, żebyście, żebyście wiedzieli, co robicie, wkładają... No, przepraszam, nie o cukrze, o miodzie. Myślę o czymś innym, mówię o czymś innym. Jestem już, widzicie, odlatuję myślami do czytania tekstu, a, a tu jeszcze trzeba dokończyć. Chodzi o to, że pan doktor pisał o miodzie, pisał, kto pierwszy w starożytnej tam Grecji ten miód wynalazł, kiedy to się stało. Zapraszam, polecam lekturę pana doktora tą i inne. Tam dowiecie się, że od tego czasu, gdy zaczęto spożywać miód, zaczęła być degradacja. Czytam ze strony dziewięćdziesiąt siedem, taki sobie fragment wybrałem. Są w organizmie związki, których poziom, bo tu chodzi o białka, o białka peptydowe, czy polipeptydowe, no inaczej, nie peptydowe, tylko białka to są, to się nazywa azot polipeptydowy i to będzie o tym fragmencie, bo to jest w sumie fragment o długowieczności. Tylko trzeba wiedzieć, jak to zrozumieć, żeby, żeby znowu ktoś nie wyciągnął wniosków nie takich. Są w organizmie związki, których poziom można badać i które, wy, i które wydają się być odpowiedzialne bezpośrednio za proces starzenia się każdego narządu i każdego organizmu. Jest to tak zwany azot polipeptydowy, odpadowy. To jest taki rozwalony. A doczytacie sobie, bo to w Wikipedii polecam wam, żebyście sobie zerknęli dokładnie, co to jest. Tam nawet są takie obrazki bardzo piękne, filmy animowane są z tym. Wszystko można znaleźć. Azot polipeptydowy, zawierający głównie śmieci i odpadki białkowe, jak również gotowe, zmumifikowane elementy wielkopłytowe, wytwarzane w jednych tkankach dla potrzeb innych tkanek, których szczególnie dużo pojawia się w organizmach najszybciej rosnących, najbardziej dorodnych, w cudzysłów wzięte przez pana doktora. Część azotu polipeptydowego może pochodzić z białek dostarczanych w pokarmie, niezupełnie rozłożonych w przewodzie pokarmowym. Jeżeli są defekty w naszym przewodzie pokarmowym, to białka w formie takich konglomeratów, zamiast, zamiast zostać rozbite do aminokwasów, wiecie, do tej podstawowej puli tych, tych aminokwasów, przechodzą w większe takie konglomeraty, taka wielka płyta przechodzi, czyli przechodzą struktury białkowe i one powodują różne dziwne, niekoniecznie dobre, zazwyczaj nie, niedobre, niedobre rzeczy w organizmie. Doczytacie sobie sami już, dziewięćdziesiąt siedem strona, Jak nie chorować, pan doktor Jan Kwaśniewski. Życzę wam słonecznej, pięknej niedzieli. Mam nadzieję, że jeszcze słońce tutaj dzisiaj u nas zawita.
No tak, może jeszcze Wam coś powiem. Miałem Wam powiedzieć jeszcze o mojej wystawie, która, która jest planowana, ale to może w następnym nagraniu. Nie ma się na razie gdzie spieszyć. W każdym razie planuję wystawę w centrum Polski. Dostałem zaproszenie z jednego miejsca i, i zgodziłem się. Także możecie trzymać kciuki, kto chce, a kto chce zawistnie tutaj zacierać ręce, żeby nie wyszło, to, to zacierajcie łapki. I tak wystawa będzie. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie.